Państwu, dzisiaj z nami Rutkowski, Biuro Rutkowski. Krzyśku, kto złapał pirata z BMW, bo ministrowie Ziobro i Kamiński mówią, że to jest sukces służb polskich.
No, oczywiście, że złapali, zatrzymali policjanci z Zjednoczonych Emiratów Arabskich, ponieważ służby polskie mogły przekazać pewne informacje, które dotyczą całego tego zdarzenia za pośrednictwem Interpolu, ponieważ w dniu dzisiejszym, praktycznie w dniu wczorajszym została wystawiona czerwona nota Interpolu. W związku z tym no, zostały podjęte stosowne działania. Dlatego też, jeżeli chodzi o wszelkie czynności w tej sprawie na terytorium Zjednoczonych Emiratów Arabskich prowadziła policja z Dubaju.
Ale Biuro Rutkowski miało dużo wspólnego ze złapaniem.
My również mieliśmy wiedzę na ten temat i tak jak podjęliśmy się poszukiwania kierowcy z BMW, który w swoich szaleństwach na A1 doprowadził do śmierci trzech osób. No tutaj jest to dość dziwne, że prokuratura w ogóle z Piotrkowa Trybunalskiego wypuściła i dała możliwość wyjazdu za granicę mężczyźnie, który dysponował paszportem, który nie miał zakazu opuszczania kraju, został potraktowany tak, jakby doszło do zwykłego wypadku drogowego z niedużym uszczerbkiem na zdrowiu, powiedzmy, uczestnika drugiego tego wypadku. W związku z tym problem nie tkwił tylko w tym, że doszło, powiedzmy, do tego zdarzenia i osoba ta uciekła. Dano możliwość uciec tej osobie.
No właśnie, Krzyśku, to jak wyście zareagowali? Bo ty mówisz, że w poniedziałek do Dubaju żeście polecieli.
Do mnie zwracało się wiele osób z prośbą o pomoc. Mieliśmy pewne informacje, które przekazywaliśmy również innym służbom. W związku z tym mieliśmy wiedzę, że kierowca z BMW, którym spowodował tak w sumie dramatyczny i tragiczny katastrofę, która doprowadziła do spalenia się żywcem trzech osób, rodziców i dziecka. Oczywiście my przekazywaliśmy również informacje innym służbom, które odpowiednio reagowały. W związku z tym, że ode mnie ekipa również wyjechała na teren Zjednoczonych Emiratów Arabskich i dysponujemy tam ludźmi, współpracownikami na terenie Dubaju. No, sytuacja zakończyła się takim faktem, jaki mamy i Biuro Rutkowski pierwsze powiadomiło dzisiaj media o tym, że że Sebastian M. został zatrzymany, został aresztowany przez policję na terenie Emiratów Arabskich.
A czy możesz nam powiedzieć, jak wyglądało zatrzymanie? Był zdziwiony, zaskoczony, bo z tego, co podają media, to od Turcji gdzieś
Zatrzymanie zostało... Jeszcze raz?
go łapiecie. Mówię, że z tego, co podają media, to on już w Turcji miał moment taki, że był prawie złapany i uciekł dalej, bo to z Niemiec do Turcji i do Dubaju się przemieszczał.
Tak, ale to przesiadł się w Istambule, poleciał z Niemiec do Istambułu, z Istambułu poleciał dalej do Dubaju. Był oczywiście w hotelu w Dubaju, gdzie planował kolejny wylot i w drodze, można powiedzieć, kiedy udawał się na lotnisko, po wyjściu z hotelu został zatrzymany.
Tak, czyli to nie było lotnisko, to był hotel, z tego, co podają media.
Tak, przed hotelem, dokładnie. W drodze na lotnisko.
A czy zdradzisz nam może, jak zareagował na to zatrzymanie? Coś, jakiś konkret?
No, przecież ten człowiek był przygotowany na to, że zostanie zatrzymany, ponieważ był informowany z Polski o tym, że Biuro Rutkowskie, jak również Policja Polska poszukuje go i cała praktycznie policja, która jest zaangażowana w czynności za pośrednictwem Interpolu, ponieważ w świecie jest tylko 8 punktów, na których można się ukryć, jeżeli chodzi o miejsca państwa, które nie należą do Interpolu. No w tej chwili łatwym ukryciem może być Moskwa, ponieważ no, Moskwa nie reaguje na listy gończe interpolowskie, które są kierowane z Europy, ani Europa nie reaguje na listy gończe, które są wysyłane z Moskwy. Także tutaj te możliwości byłyby bardziej dla Sebastiana M. skuteczne do ukrycia. Niemniej jednak no, od niedawna Zjednoczone Emiraty Arabskie.
Korzystne. To powiedz
Tak.
nam, Krzyśku, dokładnie, kto zatrzymał Sebastiana M. tak fizycznie.
Policjanci Zjednoczonych Emiratów Arabskich.
Bo tylko oni mogli, rozumiem, to zrobić u siebie w kraju.
Dokładnie tak. My prowadziliśmy działania niejednokrotnie na terenie innych państw, jeżeli chodzi o osoby poszukiwane, wskazywaliśmy, no niestety czasami zdarzało się tak, że europejski nakaz aresztowania, który był wystawiony w Polsce, został skonsumowany, powiedzmy na terenie Wielkiej Brytanii, gdzie mieliśmy odnalezionego zabójcę, niejakiego Małpy, kibica Korony Kielce, jednego z najbardziej poszukiwanych osób w Europie w tamtym czasie, gdzie Maja osobiście brała udział w zatrzymaniu tego mężczyzny, niemniej jednak nie mogliśmy nic zrobić, ponieważ policja brytyjska nie miała stosownych papierów.
A udział... Mhm.
Tu natomiast były świeże kwity, na których można było działać i podejmować działania. Podobne działania prowadziliśmy na terenie Węgier, na terenie Budapesztu, gdzie został przez nas fizycznie zatrzymany przy udziale policji węgierskiej Jędrzej, pierwszy cyngiel ośmiornicy łódzkiej. Niemniej jednak, tak jak mówię, tutaj w tym przypadku
Żeby nasi widzowie dobrze zrozumieli, wy po prostu daliście informację lokalnej policji.
mamy informacje na ten temat. Dokładnie tak, dlatego też mając wiedzę o tym, że został zatrzymany, przekazaliśmy je natychmiast do mediów polskich.
No, och, i Krzysztof nam na chwileczkę zniknął z wizji.
Techniczna przerwa, tak.
O, jesteś, Krzysztofie. No to w takim razie gratulujemy. Jak myślisz, jakie będą losy dalsze? Z doświadczenia twojego, przecież pracowałeś w policji, jakie będą dalsze losy Sebastiana M.?
W związku z tym prosiłbym o możliwie oczywiście zostaną wystawione dokumenty ekstradycyjne przez polską stronę, gdzie zostanie zatrzymany do policyjnej izby zatrzymań i przekazany do dyspozycji z aresztu, gdzie będzie oczekiwał na ekstradycję do Polski.
Czyli kiedy Sebastian M. przyjedzie do Polski, będzie można go już sądzić.
Ja myślę, że około jednego miesiąca powinny potrwać procedury ekstradycyjne, jeżeli chodzi o działania na terenie Zjednoczonych Emiratów Arabskich.
A Krzysztofie, ty ufasz, że tam nikt go nie wypuści, że on na pewno zostanie w tym, no, będzie zatrzymany w Emiratach, w tym areszcie?
Oczywiście ja uważam, że Emiraty, sprawa jest zbyt głośna w tej chwili, żeby ktoś go wypuścił. Oczywiście może być sytuacja, tak jak w wielu innych sprawach się niestety zdarzało, że władze państw, powiedzmy, które uznawały, że w Polsce nie ma praworządności, nie oddawały naszych obywateli, którzy byli poszukiwani, czy to europejskim nakazem aresztowania, bądź międzynarodowymi listami gończymi, ze względu na tak zwany brak praworządności w Polsce. Takie sytuacje oczywiście miały miejsce, jak wiesz, taka sytuacja miała miejsce w Holandii, sytuacja miała miejsce w Norwegii. Niemniej jednak ta sprawa jest na tyle głośna i na tyle przejrzysta i jaskrawa, że nie sądzę, że Zjednoczonych Emiratów Arabskich, gdzie jest w tej chwili od niedawna możliwość ekstradycji do Polski przestępców poszukiwanych na terytorium Rzeczypospolitej, nie wydał go, ponieważ nie ma takiej podstawy prawnej.
No właśnie. No właśnie tutaj minister Ziobro mówił, że chyba ci, którzy doradzali Sebastianowi M., nie mieli pojęcia o tym, że niedawno z Emiratami właśnie podpisaliśmy tą umowę i też adwokat.
Dokładnie została podpisana umowa, Dokładnie tak.
I też adwokat Sebastiana M. powołuje się na to, że w Polsce nie ma rządów Prawa i Sprawiedliwości. Myślisz, że ten obecny rząd, wiem, że na grząski grunt polityki wchodzimy, przeszkadza właśnie w ujmowaniu przestępców z Polski, bo kraje nie ufają, że u nas jest uczciwy proces?
Ja nie sądzę, żeby rząd przeszkadzał w ujmowaniu przestępców z Polski. To nie ma żadnego znaczenia. Policja jest ponad pewne kategorie tutaj oceny politycznej. W związku z tym ja liczę się z tym, że to zostanie zrealizowane i zrobione w sposób należyty.
Dobrze, dziękujemy bardzo, Krzyśku. Dziękujemy za to, że poświęciłeś nam chwilę czasu.
Bardzo dziękuję za uwagę.
Dziękujemy Państwu.
Dziękuję za uwagę, dziękuję za udział w tym programie. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Krzysztof Rutkowski, Grażyna Hanaf. Dziękujemy, do widzenia.